I teraz Indie. Indie, które mają ogromne aspiracje, no jakby nie było najbardziej liczny kraj na ziemi, ale jednocześnie kraj, który jest totalnie ubogi. Różnica w modelu gospodarczym między Chinami i Indiami polega na tym, że w Chinach mamy do czynienia z czystą formą kapitalizmu, czyli każdy może, każdy ma prawo i zysk przyświeca naszym działaniom. Za to w Indiach mamy do czynienia z sytuacją, w której przemysł i gospodarka jest zdominowana przez duże struktury gospodarcze, które wyewoluowały po II wojnie światowej, bazując na kapitale lokalnym, często mówię takich lokalnych maharadżów, tak? I teraz dzisiaj Indie są prognozowane, że w niedługim czasie osiągną PKB na poziomie 10 bilionów dolarów. Czy tak będzie, czy nie, to zobaczymy, bo czego w Indiach nie ma? Kapitału do tego, żeby to robić. Nie ma pewnej kultury przedsiębiorczości, budowania właśnie tych struktur, a przede wszystkim nie ma przyzwolenia ze strony tych dużych struktur gospodarczych, żeby pojawiała im się konkurencja w kategorii małe, średnie przedsiębiorstwa. Tak? Tam jest ogromna ilość malutkich firemek, które trwają z dnia na dzień, robiąc różne rzeczy i przede wszystkim praktykując coś, szanowni państwo, co się nazywa frugal innovation.